Powiedz coś.
Coś. Cała! U, gdzie to spadło? Czekaj, podstrzelamy trochę.
Dobrze się czujesz?
No to co, będziemy to nagrywać w końcu czy nie?
Nie. Dzień dobry, ja jestem Stworek.
A tu obok Stworka Krzysiek.
Ten, co nie może.
Raz. Pokażemy wam dzisiaj nasz stworzony przez 3 dni świat. Pierw pokażemy wam naszą z lekka spacyfikowaną wioskę villagerów, a w następnych chwilach pokażemy coś jeszcze.
Ale to jest tylko tyle.
<laughs> Śmieszne.
No nie ma nic więcej.
Dobra,
Obijaliśmy się.
no to tak, jeżeli chodzi o mnie, to jestem licealistą na pierwszym roku, więc nie spodziewajcie się jakichś wywodów humanistycznych.
Nie chwal się! <laughs>
Dominik tak samo, jak już wiecie, to jest Dominik, pod pseudonimem Stworek, albo Dodo, albo Męczydup, jak kto woli.
Ta. Włóczykij. W klasie mnie Włóczykij nazywają.
Dobra, chodź włóczy kiju. I to tak, to jest nasze pole pszeniczne. Uwaga, ogórek.
Maximum Destruction.
Dominik, budowaliśmy to tyle i chcesz to zniszczyć 10 sekund? Dla... Kurwa.
Ej!
Ej, tam wypikasz wszystko. To do.
Widziałeś, jaka akcja, hopie?
Dobra, chodź, idziemy.
Dobra, koniec zbędnego pierdzielenia farmazonów, trzeba przejść do konkretów.
No.
No to tak. Nie wiem dlaczego, ale my mamy takiego fuksa. Zawsze jak tworzymy nowy świat, mamy bardzo dużo systemów jaskiń. Po prostu albo są blisko, albo musimy je odkryć, ale jest ich zawsze bardzo dużo na naszej mapie.
Co racja, to racja. Poczekaj, założę nocnik. O, jest.
Ja to faktycznie to sobie założę.
I budki. No dobra, blachy założone, możemy iść.
No to idziemy. No i tutaj się na początku spacyfikowaliśmy. Na szczęście już tutaj nie mieszkamy, przenieśliśmy się.
Trochę dalej.
Tutaj jest taki mały tunel, który łączy cały nasz kompleks. Dobra.
Wpadłeś mi na głowę.
Tutaj są jakieś zbędne surowce, typu to. Trollolo.
Ci kurna pokażę trollolo, poczekaj.
Cicho. Ej. Mam tylko pół życia.
O, jak fajnie.
Ta, dzięki.
Chcecie zobaczyć rozsypującego się Dominika.
Ale nie w sensie pół serduszka, tylko 5 serduszek.
A, na szczęście nie leci. Dobra. Tutaj mamy taki tunel, który łączy tak jakby nasze centrum, w którym to...
Dowodzimy albo próbujemy dowodzić.
No właśnie.
Różnie wychodzi.
Tutaj tak się nam trafiło 8 bloków jako spawner tych rybików cukrowych.
Zademonstrujesz?
Dobra. Uuu. Ej, on mnie bije.
Ja go tam łukiem załatwię. Załatwię go łukiem!
Kolejny.
Jeszcze jedna menda. W blaszaku chodzi.
Pac. O, wow. Kolejny.
Biegają jak mój kocur, jak go otworzy lodówkę. Czekaj! Zdeptam gnoja, zdeptam! Ała, nie.
Właśnie. Topi się. <laughs>
<laughs> Czekaj.
Dobra, ten jeden niech zostanie na ozdobę.
Będę humanitarny, czekaj, tylko sobie przytrafić. O.
Dobra. Tutaj mamy pomniejszoną wartość tego, co wydobyliśmy.
Idziemy dalej. O.
To jest tak naprawdę może 1/10.
Dobra, rusz dupę, bo się nie sprężymy.
Ja pierdzielę.
Nie mów, że się błyskawicy boisz. Chodź, chodź.
Boję się burzy. O, wezmę sobie dok. No i tutaj ten tunel prowadzi do tego miejsca, w którym aktualnie jesteśmy. O, tutaj jest jeden system jaskiń, ale tam mi się nie chce iść za bardzo.
W sumie możemy rzucić mapkę, to sobie pooglądają sami, nie?
Oj tam, oj tam.
Taka jeszcze inna informacja dla ewentualnych hejterów jest taka, że tutaj właśnie zamieszczamy filmiki z naszej gry, więc to nie będzie typowy jakiś poradnik, tylko po prostu gra z naszymi gównianymi rozkminami i innymi rzeczami, które niekoniecznie wam się podobać.
Wywodami, rozwodami i takie tam.
Ale to już nie nasza sprawa. My tylko próbujemy zamieścić coś fajnego.
Takie męczy dupy.
Ła.
W przyszłości powiększymy ten tunel, żeby był 3 na 3. Na razie jest po prostu techniczny, jak my to nazywamy.
Niestety groźna bakteria, która nazywa się leń, nie pozwala nam tego skończyć.
Tutaj są takie fajne. No, choroba społeczeństwa normalnie. O! Kurde, ten deszcz mi laguje całego kompa. Tak to jest, jak ma się komputer jeszcze za czasów Hitlera.
Ech, wiesz co, szczerze, tak sobie myślę, że jeżeli naszymi odbiorcami są ludzie, którzy mają 12 lat, 13, 14, myślę, że jednak o Hitlerze niewiele wiedzą albo nie chcą wiedzieć.
Wtedy były lepsze.
Pa, para, para, para. I tak myślę też, Dominiku, że jest, po pierwsze jesteś powolnym kutafonem.
<laughs> Cicho być.
A dwa to spróbujemy coś takiego zamieścić, że jakieś bardziej skomplikowane projekty. A z racji, że ja jestem matematykiem, a ty elektrykiem, spróbujemy zamieszczać jakieś schematy, ewentualnie coś bardziej skomplikowanego.
Mhm.
Na razie w fazie prób. Prosimy o jakieś komentarze, jakieś wskazówki, co wy byście chcieli do tego dodatkowo.
O. Poczekaj, wyłączę ten deszcz, bo to już zaczyna mnie wkurzać.
No na co dzień nie używamy komend, no ale też jednak jest wkurzający.
Aha, czekaj.
Tam.
Dobra, wyłączyłem czat. <laughs> Fajna nazwa świata. <laughs>
No to już przedtem, dobra.
Tutaj jest, jakby to powiedzieć, nasza baza główna, w której cały czas siedzimy.
Niestety nieskończona, bo się nie chce. No.
No, tak jak mówiliśmy, największa choroba społeczeństwa. Oto nasze surowce. Tutaj pragnę zauważyć, że to jest 37 bloków żelaza. Nie z samego żelaza, tylko bloków żelaza.
Dobra, makarena już puszczona, możemy iść.
Ja pierdzielę. No, przez przypadek zdobyliśmy też płytę. Takim lekkim fuksem. Prawdę mówiąc.
Dobra, pieprzę to idę, płynę w pław, bo mi się nie chce łódki robić. Ból, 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 ból.
No i co jeszcze, Krzysiu, powiesz?
Ja bym powiedział, żebyś ruszył dupę i zaczął zbierać śnieg, bo ciekawe, czym będziemy ładować blazy.
Jak to co? Kurde, z miecza.
Słowem ich nie załatwisz.
Oj, chłopie.
Ciętą ripostą będzie trudno.
Zgaszę ich.
Dobra.
W przyszłości mamy w planach bardziej się rozbudować. To tak jak mówił Krzysiek na początku, to jest 3 dni gry dopiero.
Teraz... O. Teraz, żeby umilić naszą nudną opowieść, rzucimy garść sucharów.
Garść sucharów, albo wezmę i przyspieszę filmik, jak zbieramy ten śnieg, bo to się chyba mija z celem.
Jest suchar, to... Ach, zobaczymy. Na razie mamy czas.
No tak jakby. Ale... Halo?
Za halo to w mordę walam.
Wiem, coś ci nagle przerwało, nic nie mówiłeś.
Nie, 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 ja po prostu mam Stop w wywodach i po prostu zbieram myśli na następną ciętą ripostę, żeby cię zawstydzić przed rzeszą ludzi.
Ta, dziękuję ci bardzo. Dobra, teraz mamy czas, możesz podać jakieś informacje, jak chcesz, albo coś.
Mam dla ciebie zagadkę.
Mhm.
To mam piernik do wiatraka.
Nie wiem.
Wiatrak może się rozpierniczyć. Babum ps.
<laughs> I wstawię sobie teraz urywek z filmu Facepalm. <laughs> Wszyscy się klepią w główki.
Możesz stawić, nikt. Ja ci nie bronię. Żeby co. Tam, tam, tam.
<laughs> Tararam, tam, tam.
Gdybym miał trochę talentu, to może bym pośpiewał, ale...
No lepiej się nie kompromituj.
Odezwał się.
O kurde, mam trochę tego.
Po staku myślę, że wystarczy.
Ale jako bloki, nie?
No, blok.
Dobra.
To mam jeszcze stak łuk, strzał.
Krzysiu, mam do ciebie takie pytanie. Co powiesz, żeby zareklamować konto wiesz kogo?
Kogo?
Twojego...
<laughs> Wiesz co?
<laughs>
Przemyślę to i najwyżej w drugim odcinku zareklamujemy mojego braciaka. Co uważam, no może to trochę nie w porządku, no ale mogło być śmiesznie. Dlaczego to możecie się przekonać ewentualnie w następnym odcinku albo wcale.
No właśnie.
Zależy jaki będę miał kaprys. Ile masz tych bloków?
48 i za chwilę będę miał tak.
Ja mam 64.
My tak sobie, Krzysiek, mówimy teraz, że poszlibyśmy do Netheru, tylko jest jeden mały problem.
Nie ma obsydianu.
Nie ma portalu.
No to dobra, lecimy po lawę, nie?
To znaczy lawa jest, nie?
I właśnie, mamy wiaderko lawy, ale...
A nie, to mało. Dobra, wiesz co, mam taki pomysł. Zrobimy tutaj cięcie i magicznym sposobem znajdziemy się na spawnie. Czyli po prostu, prawdę mówiąc, będziemy szli jak te dwa debile przez tunel.
Można zrobić tak. Ty to będziesz obrabiał, mi się nie chce.
No, to tutaj robimy małe zium. Zium. Jesteśmy.
No to witamy z powrotem.
Postanowiliśmy, że tutaj.
Jeziorko jest. No to lejemy wodę.
Mam jakieś pochodnie może?
Tada!
Mam 20. Burżuazja. O Jezu, kolejna rzecz, której nie lubię.
Ile to trzeba wykopać, bo już zapomniałem jakie były
10 ekonomiczny, 14 normalny. Ale już jeden obsydian mamy, także 9 wykopać. Tyle wygrać.
No to ja mam...
<laughs> No to jak kopiemy obsydian, to może jak chcesz porozmawiać sobie z wiernym tłumem widzów. <laughs>
No, dwa wyświetlenia będą jak nic.
Dobry to człowieku.
<laughs> Reszta to nie wiem. Ale tak naprawdę to myślę, że na początku moglibyśmy odpowiadać na wszystkie pytania w komentarzach.
Będzie może ich jeden?
No a później, jeżeli będzie tego więcej, to będziemy wybierać
To będzie seria Q&A.
te najciekawsze pytania albo te pierwsze.
A właśnie, najważniejsza informacja, co do częstotliwości wydawania odcinków.
No z racji, że no jednak mamy trochę nauki,
A jako że teraz są święta...
to może w świętach trochę więcej, ale tak to w dniach powszednich to jednak tylko weekend.
No co jest do cholery?
Kop, kop. Wierny murzynie.
Dzięki. No nareszcie.
Tyle.
Mam 5, a ty?
Nie wiem, nie chce mi się ekwipunka włączyć.
Dobra, burżuazja robimy normalny.
Pierdzielisz. Ja mam już 7. O.
A i takie info. Jakby co, nie mam limitu. Czyli mogą być filmy dłuższe niż 15 minut.
O, to się mój braciak zdziwi.
<laughs> No a właśnie, bo tak się chwaliłeś na początku, do jakiej klasy chodzisz, to ja się pochwalę. Ja uczęszczam do zespołu szkół ponadgimnazjalnych numer 2 w Brzesku. Technik elektryk. Fuck yeah.
Gdzie żarówki w kiblach wykręcał.
A ty programował informatyku.
No, może być.
No także...
Ja nie zapowiedziałem jeszcze, że jestem na pierwszym roku.
Właśnie.
Na profilu Madin Fizz.
Kujon.
Pozdrawiam wszystkich ewentualnych nauczycieli, którzy by tu weszli. Chociaż wątpię.
<laughs> Dobra, mam 10. Ty ile masz?
A, coś koło tego. Idziemy. 11. A, przebiłem cię.
O, to mam pomysł. Zrobimy coś takiego. Ty masz 11? To dobra, zrobimy coś takiego. Zbudujmy tutaj jeden portal, a drugi po prostu przejdziemy gdzieś hen hen daleko przez piekło, wybudujmy drugi, tak będziemy sobie przechodzić przez cały świat.
Można też tak. Dobra, chodź.
No to wracamy.
Panie elektryku.
No, także projekty będą takie. Jeżeli będzie jakiś projekt typu na przykład farma, podwodna kopuła, bo też mamy taki pomysł, to będzie jego pomysł, a bardziej elektryczne typu skarbiec, jakieś mechanizmy, automatyczna farma, to będą z mojej strony.
No jeszcze, no może nie obiecuję, bo nie wiadomo jak to wyjdzie, ale postaramy się.
Czy ktoś będzie chciał nas oglądać?
Tak. Po pierwsze to no, duża motywacja jest, gdy widzę, że to przynosi jakiś skutek, wam się to podoba i w ogóle.
Jeżeli no, będzie naprawdę takie zainteresowanie, to będziemy się starać jak najbardziej. Będziemy starać się jakieś schematy, nie schematy, jakieś suche suchary.
Prawdopodobnie jak będzie jakiś większy projekt, to na przykład schematy, znaczy link do schematów będzie albo w opisie, albo po prostu jak mi się uda, to na środku ekranu będzie obraz z tego projektu.
No. Tak więc
I właśnie, nazwa serii najważniejsza, bo dalej nie mamy.
to będzie pierwszy odcinek bez serii i czekamy na pomysły w komentarzach.
<laughs> 2 lata później nikt nie odpisał.
No może nie będzie tak źle. Dobra, robimy tego portala, Dominik.
<laughs> Wiesz co? Lepiej nie tutaj. Na dole. Wykopię pomieszczenie.
Wiesz co słyszałem, to teoretycznie ponoć może się gaz przejść przez teleport.
No właśnie, dlatego... Czekaj.
Ale w praktyce chyba się nikomu to nie udało.
Dobra, tutaj. No ale teraz dodali coś takiego, że zwierzęta mogą spokojnie sobie przechodzić teraz przez portal.
Pigmeje też?
Wszystko.
O!
Znaczy nie wiem, czy coś z tego jest prawdą. Czasami zaglądam na Minepedia, ale jak mam czas, bo akurat jesteśmy jako pierwszy rocznik. O, diamenty.
O, diaksy! Moje, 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 moje.
Także idziemy rano do szkoły, a wracamy w nocy.
No, tak to są uroki. Wszystkim gimnazjalistom i ludziom z podstawówki mówimy: cieszcie się, póki możecie. A stawiaj to gówno.
Dobra. Mam 10, robię ekologiczny. Czekaj, tu jeszcze o jedno poszerzymy.
Ekologiczny?
Tak.
Jest cały jak ekologiczny.
No jestem ekologiczny, nie?
No.
A ty masz może, kurde, cuga?
Niestety.
Ja pierdzielę. A chociaż sztabkę żelaza masz?
A nie, <laughs> sobie mam cuga, sora.
No ja pierdzielę.
No to w górę płomienie. Ha, ha, ha. Idziemy. Go away, motherfuckers.
Idziemy grzeszyć. Człowiek całe życie musiałby grzeszyć, żeby tam wejść. My budujemy portal, jesteśmy.
Dominiku! A to jest nazwa potoczna. Główna nazwa to jest nether, czyli podziemie.
Oj tam, oj tam.
Wprowadzasz w błąd naszych drogich widzów. A, czyli na to.
Z tego co wiem, to ich jest bodajże 14, ale z tego co też, znaczy z tego co się domyślam, to oni są ze względu na o Jezu, Landwirsa.
<laughs> Dobra, Landwirsie.
Kurde, będą lekkie klatki.
No, jest.
Wiesz co? Na pierwszy rzut bierz kobla, ustawiaj drogę do portalu, bo jak się zgubimy, to będziemy tak naprawdę w ciemnej pupie.
Wiesz co? Nie mam kobla.
A ja mam.
To rzuć mi z jednego staka, to będę robił dróżkę.
No chciałbyś, ja mam tylko 40.
Dobra, mam 15, może wystarczy.
<laughs> Kurczę.
Jedziesz. Strasznie klatkuje.
No.
Się renderuje go cholerstwo.
Dobra, pożegnamy się z nimi, jak znajdziemy twierdzę.
O! Za wszystkie lagi bardzo przepraszamy.
Tak jak mówię, mój komputer jest jeszcze z II wojny światowej.
No, ta enigma pierwsza to jest sprzęt.
Człowieku. Ja pierdzielę, gdzie ja to łażę?
Korci mi, żeby mi wpieprzyć tym pigmejem, ale wiem, że się to nie opłaci.
Nie rób tego!
Będzie rajd na Berlin. <laughs> Bum, bum.
Ja pierdzielę. Chyba głodni są. Tak chodzą i kurde, normalnie jak krowy.
A czekaj, rzucę mu mięsko.
Zrobiliśmy pieprzone kółeczko.
Czekaj. Łap. Ty no patrz.
Ech.
Nie wziął. No w sumie może dlatego, że to wieprzowinka była.
<laughs> Ty no popatrz, jesteśmy w jakimś kurde wielkim pomieszczeniu, chyba że tam będzie wyjście.
Wypizdowie, nie?
No. O Jezus, no będziemy się plątać bez sensu. Może jakieś informacje? Takie kurde wiadomości.
Więc zastanawiam się, jak tu umilić życie naszym widzom teoretycznie. Rzecz biorąc, coś mi tam świta, ale...
Zabaw się w pogodynkę.
W Netherze przewidujemy znaczne wzrost temperatury ze 100 do 200 oczywiście.
Ocieplenie klimatu. <laughs>
Zero opadów atmosferycznych, lekkie zachmurzenie siarkowodorem, innymi pierdołami. Skanuję teren. Ej, Dodo, tu masz coś od twierdzy.
Co?
Patrz, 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 patrz. Patrz, widzisz na mnie? Na wprost mnie jest kawałek twierdzy, muru.
No to idziemy.
Netherowa cegiełka.
Fajnie. Pasuje znaleźć blazy, bo jak mi wiadomo, Krzysiu uwielbia, kurde, miksturki.
O, no to działa ten jeszcze patent, że jak wrzucisz ten mięso w ogień, to się piecze?
Jak zabijesz świnię, albo jak ona się spali chyba, to wtedy jest upieczone.
A, fajcze się, fajcze się, fajcze się.
Nic nowego.
Kurwa, nie da. Do. Się chyba kurwa spalę. Wstydu. O, udało się.
O Jezu, gdzie my jesteśmy?
Czekaj, żeś w las.
Poszedłem do góry i szukam tego.
No czekaj, ty młotku jeden.
O Jezu. No, tu nic nie ma, wprowadziliś mnie w wielki błąd.
Jest tam netherowa cegiełka.
Ja gram na normal, żeby było jak najwięcej FPS-ów i żeby nie cięło.
Czekaj, zaraz tam będę.
Kiedyś może zainwestuję w super, hiper sprzęt do nagrywania.
Tik-taki, bo ci jedzie.
Oj, Krzysiu, ty i te twoje teksty.
No i tam. Ludzie się z tego śmieją.
Albo płaczą.
Tak, tak.
No tu nic nie ma.
Może być tak. No czekaj, idę.
Oj, no mnie chciało.
Tu masz. Pa. Tu, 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 tu.
Tylko że ja chyba jestem całkowicie gdzie indziej od ciebie.
No, to gdzieś już ty po las. Zejdź tam do tego miejsca, gdzie byłem i chodź tu jeszcze raz.
Gdzie byłaś?
Chodźże.
O Jezu. O, o, o! Znalazłem blazy! Pięknie, jestem zarąbisty.
Ale gdzie jesteś?
Przepraszam, w netherze.
No. Lepiej. Albo tyś poszedł w lewo, nie?
Chodź tu. Nie, poszedłem prosto tak jak mi kazałeś i chłopie, przede mną jest od razu spawner blazów.
No to kurde. To nie wiem, gdzieś ty dobrze poszedł.
Tu jestem. Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Czekaj. Orientuję się tutaj.
Krzysiu, powiedz mi, jak mam żyć.
5 posiłków dziennie, fitness, sport.
O, ty popatrz, jestem u góry.
Czekaj.
Stoję na takim gzymsie.
O, widzę cię.
Tu jestem.
No to w sumie niedaleko ode mnie.
Dobra, ty tu idziesz, ja tu zjem sobie.
Ja się tutaj bawię teraz w szalonego alpinistę.
Mhm. Za chwilę będzie pisało krzysdom, try to swim in lava. Ewentualnie hit ground too hard.
No, jak cię hitnę gronda, to zobaczysz.
<laughs>
Dobra. Gdzie żeś ty wlazł, kurwa?
Nie klnij.
Wypikasz wszystkie odpowiedzi. Przepraszam cię bardzo.
Nie wypikam.
Stresuję się, to klnę. Każdemu wolno.
No fucking.
A nie mów takich brzydkich rzeczy.
Już się zespawnowały.
Już?
Już.
Trzeba je okopać.
Może byś tu przyszła, dziewico szatana?
Kajżeś w las. A widzę, widzę.
Widzisz mnie?
No mniej więcej, tylko nie...
Where are you, my friend? O, tu jesteś.
Słuchaj, ja ci dam tutaj osłonę z góry, a ty je spróbuj zamurować.
Chodź tu.
Masz czym w ogóle?
Z czym nie mam? No fucking bitchin'. Ciara cia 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 ich liebe dich.
Czekaj. Tylko nie chcę trafić w tego.
Mamy różdżkę, także możemy się...
Ej!
<gasps> Żebym się wystraszył. Możemy się tu pożegnać. Fucking, żeby tam tylko nie wpaść.
Uciekaj!
A to ty zaatakowałeś, ciebie będą mordowały, nie mnie.
O, o.
O, pff.
Fuck!
Co jest? Dobra. Dobra, Krzysiu, żegnamy się. <gasps> Fucking!
Okej.
Shit!
Żegnamy. Żegnamy się.
O!
Cięcie.
<laughs> Dlaczego?
<laughs> Zdechnąłeś?
Nie, no co ty?
Serio się pytam.
Dobra, do zobaczenia w następnym odcinku. Fuck.
Dodo, czekaj. Weź telepnij mnie do siebie.
No cholera jasna. <laughs> Fuck! Fuck. Coś ty narobił!
<laughs> Nagraj to, Dudo.
Nie odzywaj się do mnie.
Ja się teraz
Przez ciebie zombie pigman wziął sobie ziomuś, ubrał moje ekwipunek żelazny.
Ej, ziomuś, jak chcesz, żebym ci pomógł, to najpierw się gdzieś schowaj i mnie telepnij do siebie.
Trollolololo. <laughs> Wiesz co? Mam pomysł, jakby to zakończyć.
Jak?
<laughs> Wezmę kilo, wkopiemy się pod ziemię, będziemy drążyć tunel.
Dobra, najpierw się gdzieś zakop i spróbujemy, wiesz, je zlikwidować, dobra? Odo.
Wątpię, żeby to zadziałało.
No, ale słuchaj, jak mam łuk pełen, znaczy strzały...
<laughs> Łuk pełen strzał.
Kurwa.
<laughs>
Cały kołczan strzał, to mogę coś nad tym nawojować.
Nie ma... Znaczy kołczan jest dodany, tylko się go nie używa. Znaczy jest w...
No, zakopałeś się?
Nope.
Coś zakop.
Zakop się 3 metry pod ziemię.
Już?
Nope.
To jest, chłopie.
No, kilofa nie ma.
Aha, nie masz kilofonu, tak. <laughs> Kurwa.
Będę rączką sobie dubał. <laughs> Burżuazja normalnie.
Ej, burżuazja jest? Masz już?
Jest, mam kilof, łopatę i łuk.
No to fajnie.
Incoming!
Dobra, zakop się gdzieś.
Fuck, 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 fuck.
Dobra, a teraz czekaj.
Maksimum teleportum. Bzium.
Gotowy teleport?
No, chłopie, siedzę w ziemi, zakopany.
Gotowy? Czy...
No tepaj się do mnie.
To ty się do mnie tepnij, bo się nie zdążę, bo mnie zeżrą.
Tepnę ciebie do mnie.
No. Czekaj, bo się wywaliło mnie.
Krzysdom X. Gotowy?
Czekaj, muszę się zalogować, nie?
Cześć!
Dominik, włącz nagrywanie, powiemy, że jesteśmy w ruchu. O. Telepaj! Kurwa.
Ale wiesz o tym, że cały czas nagrywam? <laughs> Cześć.
Zeżarł mi ekwipunek. Kurwa. Wykop się. No, jebnę cię zaraz od mnie.
No to idź. Dobra.
No ale jak mam?
Masz. Tu chyba skończę nagrywanie, bo to przedłuży się trochę. Najwyżej znowu jak będzie fajny moment, to znowu...
O, no, kurwa.
<laughs> Nagrałem!
Ej, podnieś mojego ekwipunka. Ciebie nie zjedzą.
Zjedzą mnie przez ciebie, ciulu. Tepnij się tu. Fuck! <laughs> No to żeśmy dorąbali. <laughs>
Pojechaliśmy po bandzie.
Ja pierdzielę. Dobra, koniec nagrywania. Postaramy się odbić ten cholerny kwipunek. Tylko musimy się przygotować na to. Duchowo. Dobra, cięcie.
Następny odcinek będzie miał nazwę Zemsta Pigmana, czy jakiś tam inny bajer marketingowy.
Ta. Buszujący w netherze.
Może być.
Dobra, cięcie.